Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj klasyka gatunku, czyli Defil Kosmos z mojej prywatnej kolekcji, nabyty niedawno stosunkowo. Proszę Państwa, taka no bardzo ładna gitara tutaj z ciekawymi takimi pomarańczowymi wkładkami. Cztery oryginalne gałki. No gryf tutaj będzie wymagał malowania, bo jest, jak widzimy tutaj, obłazi z niego lakier, dosyć brzydko to wygląda. Reszta oczywiście zostaje w oryginale, zostanie tylko wyczyszczona, elektronika sprawdzona, ewentualnie, nie wiem, coś tu może przerobimy, żeby to lepiej grało. Szczerze, nawet nie sprawdzałem, czy to gra. Na razie tradycyjnie przede wszystkim zajmiemy się na początku gryfem. Gryf jest krzywy, pręt zapewne, zapewne nie działa, także trzeba będzie wstawić tutaj ten pręt napinający, więc zapraszam na filmik.
Jak widzimy, ściągnąłem lakier tutaj z tego gryfu i przygotowuję to do malowania. Czekam na progi, ale myślę, że nie zaszkodzi, jak go nawet pomaluję tutaj raz czy dwa razy, żeby, żeby już to było, proszę Państwa, gotowe. Także tutaj widzimy jeszcze tu lekkie rozwarstwienie. Lekkie rozwarstwienie, także zaraz to tutaj skleimy, proszę Państwa, sobie. Znaczy skleimy. No tutaj w zasadzie no to tylko pozostaje, za bardzo tego nawet nie mam jak ścisnąć. Jakaś wilgoć tutaj była i, i nam się tutaj nastąpiło rozwarstwienie, proszę Państwa. Także, także już tutaj wpuszczamy kleju. Proszę Państwa, przyszedł nam nowy drut progowy, troszkę inne wymiary, przede wszystkim e, grubsza stopka zero przecinek sześć dziesiątych milimetra, jeden jeden wysokie, dwa i pół szerokie, czyli takie dosyć, powiedzmy, medium jumbo, ale po prostu chodziło mi o, o tą grubość tego, wiecie, tej stopki, a powiem tak, że wcale nie jest jakoś tak z progami, że jest nie wiadomo jak bogata oferta i że wszystkie te, co są gdzieś tam jakieś, powiedzmy, produkowane, są u nas w Polsce dostępne. Także mamy to, co mamy, więc cieszymy się z tego, co mamy. Tamten zestaw zostanie mi do czegoś innego, a tutaj sobie zrobimy te i myślę, że będą lepsze, bo będą po prostu mocniej wchodzić, ciaśniej.
Jak widzimy, zdjąłem maskownicę, proszę Państwa, yy, którą na razie odłożymy na bok, nie będziemy się tym zajmować, natomiast zajmiemy się korpusem i wklejonym tutaj takim brzydko gniazdem. Ja tutaj to spróbuję zrobić, żeby to, żeby to wyjąć. A piesek szczeka. Żeby to wyjąć i założyć takie normalne, ładne gniazdo. O, skubaniuchno.
Kombinuję i kombinuję, przetworniki sprawne, bo mierzone, gniazdo nowe, stąd dociera tu, masa stąd dociera tu. Teoretycznie powinno działać, gitara milczy. Nie wiem, o co chodzi.
Naprawdę. I skłaniam się do tego, żeby odlutować tą płytkę, po prostu kupić nowe potencjometry, proszę Państwa, i, i polutować to na tych nowych potencjometrach. Nie pozostało mi, proszę Państwa, nic innego, jak tutaj nanieść olej na podstrunnicę, zakonserwować to i korzystając z okazji, że ja lecę do pracy, To tutaj niech sobie to pobędzie te osiem godzin, aż przyjdę i prawda, i to się wyczyści. Jeszcze tutaj pierwszy raz to rozprowadzę, wytrę i dopiero drugi raz taką docelową warstwę naniosę, żeby to sobie, prawda, wsiąkało. Pierwsza taka będzie ta warstewka, powiedzmy, czyszcząca.
Tak to, proszę Państwa, mniej więcej brzmi. Na przesterze nie będę próbował. Przetworniki są niezawoskowane, także one tutaj dosyć sporo mikrofonują. Taki już tutaj ich urok. Ja tak powiem tak yy, Wam szczerze, że woskuję czasami, czasami nie woskuję, po prostu tutaj zostawiłem w oryginale, yy, tak jak to po prostu było, yy, wiecie, wyszło z fabryki. No i cóż, pięknie się prezentuje ta gitarka, naprawdę prześlicznie. Jestem mega zadowolony, jak to wyszło. No i co? I następna fajna gitarka do kolekcji, także ja dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć.